Marmur klasyczny. Marmur klasyczny MAGNAT Style to struktura dekoracyjna imitująca powierzchnię naturalnego, nieoszlifowanego kamienia. W zależności od sposobu aplikacji uzyskujemy inny efekt końcowy, od nieregularnie ukształtowanego wzoru z wyraźnie widoczną strukturą po powierzchnię gładkiego piaskowca. Proponowany efekt występuje w szerokiej gamie kolorystycznej i znajduje zastosowanie przy dekorowaniu ścian wewnątrz pomieszczeń, doskonale uzupełniając aranżacje zaprojektowane zarówno w dawnych, jak i nowoczesnych stylach. Do wykonania powłoki potrzebne są następujące produkty. Farba podkładowa. Akrylowa farba do właściwego przygotowania podłoża. Marmur klasyczny. Drobnoziarnista masa akrylowa do kształtowania powierzchni. Lakier rustykalny. Matowy lakier akrylowy do powierzchniowego barwienia i zabezpieczenia powłoki marmuru klasycznego. Pigment barwiący. Koncentrat pigmentowy do barwienia produktów MAGNAT Style. Stalowa paca. Przygotowanie podłoża. Ważnym etapem prac jest właściwe przygotowanie podłoża. Powierzchnia pod marmur klasyczny MAGNAT Style powinna być trwała, sucha, wolna od kurzu, resztek klejów, olejów, tłuszczów i brudu. Zarówno w przypadku nowych podłoży lub już pomalowanych konieczne jest nałożenie jednej warstwy farby podkładowej MAGNAT Style. Farbę nanosimy pędzlem lub przy pomocy wałka. Jest to farba z dodatkiem bardzo drobnego piasku kwarcowego. Jej nałożenie zapewnia odpowiednią przyczepność nakładanych później warstw dekoracyjnych. Zalecany czas schnięcia warstwy podkładowej wynosi około 2 godziny. Nakładanie warstwy marmuru klasycznego. Marmur klasyczny MAGNAT Style jest produktem gotowym do użycia. Specjalnie dopracowana konsystencja masy charakteryzuje się doskonałą przyczepnością do powierzchni i do narzędzia, co bezpośrednio ma wpływ na przebieg aplikacji. Produkt nakładamy za pomocą stalowej pacy, formując z góry założony wzór, pamiętając, że grubość warstwy nie może przekraczać 5 mm. Czas, w którym możemy dokonać korekty wzoru lub jego zmianę, wynosi maksymalnie do 20 minut. W celu uzyskania jednolitej powierzchni podczas nakładania produktu zaleca się wykonywanie dekoracji na jednej płaszczyźnie bez przerwy.
Ważne jest także, aby przy pokrywaniu kolejnych fragmentów ściany łączenie nakładanej masy odbywało się metodą mokro na mokro. Tak ukształtowaną powłokę pozostawiamy do pełnego wyschnięcia. Ten czas, w zależności od grubości struktury, wynosi minimum 12 godzin. Barwienie powierzchni. W celu uzyskania efektu dekoracyjnego w wybranym kolorze powstałą strukturę należy pokryć zabarwionym lakierem rustykalnym MAGNAT Style. W tym celu do bezbarwnego lakieru dozujemy odpowiednią ilość pigmentu barwiącego MAGNAT Style. Po dokładnym wyciśnięciu zawartości tubki całość dokładnie mieszamy. W przypadku barwienia na ten sam kolor kilku opakowań lakieru w celu zapewnienia jednolitego efektu kolorystycznego przeznaczone do barwienia produkty należy kolorować razem, w jednym pojemniku zbiorczym. Przystępując do barwienia uzyskanej struktury warto wziąć pod uwagę wielkość powierzchni, łatwość dostępu do podłoża, zakres temperatur i wilgotność względną powietrza. Zależnie od nich należy zorganizować pracę tak, by sprawnie i jednolicie zabarwić całą powierzchnię. Dodatkowo pomocne będzie przygotowanie w osobnej kuwecie lub innym naczyniu czystej wody, w której od czasu do czasu zwilżamy pacę gąbkową. Przed przystąpieniem do barwienia zaleca się bardzo delikatnie przeszlifować całą powierzchnię, co ułatwi później poślizg pacy gąbkowej i pozwoli na usunięcie ostrych fragmentów struktury.
Lakier nakładamy za pomocą wałka, a jego rozcieranie i ściąganie nadmiaru wykonujemy przy użyciu zwilżonej pacy gąbkowej. Barwiąc powierzchniowo strukturę marmuru klasycznego, zwykle pracujemy na mniejszych, nieregularnych powierzchniach do 1 metra kwadratowego. Pozwala to na częste przecieranie nałożonego lakieru. Ważne jest, aby barwienie jednej płaszczyzny wykonywać bez przerw, łącząc je mokro na mokro. W celu usprawnienia prac na większych powierzchniach nakładamy zabarwiony lakier wałkiem z wykorzystaniem kija malarskiego. Czynność tę wykonujemy na powierzchni do około 4-5 m2, a następnie zwilżoną pacą gąbką rozcieramy nałożony lakier. Kontynuując dekorowanie kolejnych fragmentów, wykonujemy je również mokro na mokro. Czas schnięcia lakieru wynosi około godziny. Po 3 dniach powierzchnia jest odporna na zmywanie i szorowanie na mokro.